Witam serdecznie wszystkich, którzy z nami dzisiaj są i zapraszam na kolejną legendę o cudownym śnie Zofii Bykowskiej i przybyciu Franciszkanów do Bełchatowa. Dawno, dawno temu, w tysiąc sześćset siedemnastym roku, Mikołaj i Zofia z Bykowskich Kowalewscy postanowili wybudować w swojej dziedzicznej wsi Bełchatowie kościół i klasztor. Chcieli w ten sposób zapobiec inwazji innowierców z Czech i Śląska. Zofia Bykowska i jej małżonek mieli wielkie plany. Chcieli zbudować piękny kościół i sprowadzić do niego potężnych w walce ze złem i poważanych na całym świecie dominikanów. Zofia włożyła w swe dzieło wiele trudu i zachodu, aby doprowadzić wszystko do końca. Pilnowała cieślów, doglądała budowy. W tym czasie w pobliskich Grocholicach kościołem zarządzał bardzo złośliwy ksiądz. Jak tylko dowiedział się, że Kowalewscy budują kościół dla dominikanów, poczuł ogromną zazdrość i zaczął knuć. Myślał całe dwa miesiące, co by tu zrobić, aby pokrzyżować plany panom z Bełchatowa. I wymyślił. Napisał do dominikanów list, w którym opisał Bełchatów jako ubogą wieś, gdzie nawet trudno zdobyć pożywienie, a co dopiero mówić o gromadzeniu bogactw, a przecież klasztory dominikańskie słynęły z bogactwa. Nadmienił ponadto, że Zofia chce im dać ubogi kościółek i niewielki, nie dający zysku folwarczek w Zwierzchowie, gdzie jest tylko sześć domów i nawet ich mieszkańcy z tej ziemi wyżywić się nie mogą. Przerażeni tym listem dominikanie odmówili przyjęcia legatu od Kowalewskich i nie przybyli do Bełchatowa. Załamana Zofia dniami i nocami myślała, co zrobić. Jak uratować sytuację? Oddać kościół księżom świeckim? Jej plan legł w gruzach. Nie będzie bogatego kościoła i klasztoru w Bełchatowie. Taka zatrwożona i umęczona budową siadła na schodach kościoła. Nagle zapadła w dziwny sen. Sen na jawie. Ukazał jej się święty Jacek i rzekł: Wzgardzili twym darem dominikanie, oddaj go tedy franciszkanom. Ale jakże mam oddać dzieło mojego życia tym bardziej żebraków przypominającym niż zakonników, łagodnym niby baranki braciom? Spytała Zofia. Posłuchaj mnie, odpowiedział święty Jacek i zniknął. Zofia zrobiła, jak jej kazał, gdyż woli świętego sprzeciwić się bała. W dniu poświęcenia kościoła do Bełchatowa przybyli franciszkanie z samym biskupem Adamem Goskim na czele. Na konsekracji zjawiło się mnóstwo dostojników kościelnych, wiernych oraz urzędników państwowych. Niewielki drewniany kościółek nie mógł wszystkich pomieścić. Kowalewscy nie spodziewali się takich tłumów. Być może święty Jacek miał rację i dzięki modlitwom pokornych i skromnych franciszkanów Bełchatów jest teraz bogatym miastem.
Któż to wie? A przed północą jeszcze jedna legenda, także pilnujcie naszego kanału na YouTubie. Do zobaczenia!